Ten temat marzeń naszych chorych, właściwie takich marzeń, można powiedzieć, przed śmiercią, to chyba z naszego doświadczenia wynika tak, że rzeczywiście jest część chorych, którzy marzą o czymś takim ekstremalnym, o czymś takim, czego nie odbyli. Czasem mówią, całe życie pracowaliśmy, a mogliśmy podróżować, a mogliśmy, nie wiem, więcej czasu spędzać razem. I może te marzenia są takie o jakichś podróżach, o wyjazdach, o jakichś ekstremalnych lotach, a duża część naszych podopiecznych marzy o tej bliskości ze swoimi najbliższymi. Właściwie o tym, żeby mieć czas być razem, żeby mieć czas na tą czułość, na to przytulenie, na pobycie, na rozmowę, żeby być blisko tych, w tych chwilach dla nich trudnych też, żeby trochę pobyć w tej jakości, w tym, że nie trzeba nic, nigdzie się spieszyć, nie trzeba zaraz biec do pracy, tylko być ze sobą i nawet jak jest trudno, to tym bardziej być ze sobą. Chyba to są te, myślę, takie naj, najważniejsze marzenia, bo może one są mało spektakularne, ale oprócz tych marzeń, gdzie nie byli, czego nie zwiedzili, to marzą o tym, żeby uczestniczyć w tym życiu swoich dzieci, swoich wnuków, swojej żony, męża, swoich najbliższych.